Witajcie rodacy, SmallRig Forevala U pięćdziesiąt to mikrofon o nad wyraz dobrej specyfikacji, a przy tym naprawdę dobrze wyceniony. Sprawdźmy jednak, czy warty swojej ceny. Front opakowania to głównie fotka produktu plus cztery ikonografiki. To z tyłu i na bokach producent umieścił niemal wszystkie detale techniczne. Pochwalić trzeba SmallRiga za bardzo dobre zabezpieczenie na czas transportu. Mic siedzi pośrodku grubej gąbki. W środku z akcesorii dostaliśmy stuosiemdziesięciocentymetrowy przewód w oplocie, no i ten zakończony jest zarówno U S B A, jak i C, co jest świetnym rozwiązaniem. Mamy naklejki producenta, jak i instrukcję obsługi, jednak z racji tego, że to nieskomplikowane urządzenie, to ta nie będzie nam potrzebna. Tak wygląda U pięćdziesiąt od razu po wyjęciu. Waga tysiąc osiemdziesiąt gramów, więc naprawdę sporo, a to dlatego, że mamy tutaj szkielet w całości z aluminium. Mając tego majka w ręku, czujemy, że to kawał porządnego urządzenia. Oczywiście wszystkie elementy są ze sobą spasowane bardzo dobrze. Na dole mamy masywną podstawę, która to chroni przed przewróceniem, no i robi to bardzo dobrze. Małą zasługę za to też na pewno trzeba przypisać tej antypoślizgowej nawierzchni pod spodem. Jeżeli mamy jakiś statyw, to te dwa pokrętła są dla nas, wtedy podstawkę możemy oddzielić. Swoją drogą zauważyłem jeszcze, że pomiędzy mikrofonem a metalową ramą mamy gumowe antywibracyjne podkładki. Super! Pod spodem mamy oczywiście wejście U S B typu C, aby zasilić mikrofon, jak i mini jacka trzy i pół milimetra, więc jeżeli mamy słuchawki, możemy mieć odsłuch na żywo. Super patentem jest także ta przejściówka po środku z gwinta jedna czwarta cala na pięć ósmych, co znacznie poszerza kompatybilność z różnymi statywami. Na pleckach tak naprawdę wiele się nie dzieje. Jedynie jedno pokrętło, dzięki któremu wybierzemy jeden z czterech trybów, których natomiast nie będę Wam omawiał, bo na kanale nieraz już to robiłem. Na froncie znalazły się potencjometry. Idąc od dołu mamy ten od słuchawek, jeżeli oczywiście je wpięliśmy. Później standardowo głośność, no i dioda symbolizująca status naszego SmallRiga. Wszystkie pokrętła mają bieżnik do lepszego chwytu i chodzą bardzo lekko i gładko. Dioda na górze jest wyłącznie dwukolorowa. Niebieski oznacza, że mamy pełną łączność, a po przyduszeniu ukrytego guzika mamy szybki sposób na wyciszenie całego urządzenia. Serce, a w sumie nawet trzy, kryją się pod tą metalową siatką. Tam mamy kopuły o naprawdę dobrej specyfikacji technicznej, a mianowicie maksymalnej rozdzielczości dwadzieścia cztery bity przy czterdziestu ośmiu kilohercach.
Pasmo przenoszenia od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców. Identyczną jakość generuje Blue Yeti X, którego używam już od dłuższego czasu, a kosztuje trzysta złotych więcej. Dlaczego? Otóż jedną z przyczyn może być taka, że tu producent nie dał nam żadnego oprogramowania, tak więc chcąc jeszcze ulepszyć dźwięk, wyciąć jakieś niechciane szumy czy coś przerobić, no to musicie nauczyć się edycji w specjalistycznych programach dźwiękowych. Jak zatem brzmi Forevala U pięćdziesiąt? Otóż cały program nagrywam właśnie nim i jakość słyszycie. Ja od siebie dodam, że stosując trochę obróbki, której nauczycie się w jeden dzień, to mało kto odróżni jakość od szanowanego przez wielu youtuberów Blue Yetiego X. Świetnie również wyłapuje i eliminuje szumy, na przykład komputerowych wiatraków. Tutaj naprawdę SmallRig zrobił dobrego majka dla dosłownie wszystkich, bo gdziekolwiek go podłączycie, to dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent urządzeń na świecie go rozpozna i będzie gotowy do działania. Tak więc jeżeli macie jakąś kapelę, streamujecie, nagrywacie wokale albo A S M R-y czy cokolwiek innego i potrzebujecie wysokiej jakości w przystępnej cenie, no to tutaj U pięćdziesiąt naprawdę sprosta waszym wymaganiom. Reasumując, ten SmallRig cechuje się wysoką jakością wykonania dzięki zastosowaniu aluminium. Mamy cztery tryby nagrywania, a specyfikacja techniczna jest naprawdę bardzo dobra. Cena czterysta dwadzieścia złotych i patrząc na stosunek jakości do ceny, no to tutaj zagrozić mu może jedynie M S I G V sześćdziesiąt, którego recenzję możecie również u mnie na kanale zobaczyć. Cóż, ciężki wybór przed wami, bo to dwie lekko różne konstrukcje, ale o świetnych parametrach. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!